W dzisiejszym odcinku jazdy próbnej Łukasz zaprezentuje nowego Mitsubishi Outlander, a w drugiej części programu przeniesiemy się do Genewy, gdzie odbyły się 83. Międzynarodowe Targi Motoryzacyjne.
Dzisiejszy odcinek poświęcę samochodowi, którego poprzedni model w ogóle mi się nie podobał. Wcale mnie nie urzekł. Aż wchodząc do salonu Mitsubishi zobaczyłem tą nową bryłę. To jest nowy Mitsubishi Outlander. Wymiary bardzo podobne do poprzednika, aczkolwiek wygląd zewnętrzny zupełnie w 100% inny. Mniej agresywności, więcej elegancji. Wystarczy spojrzeć na całe auto, na przód, na grill. Lampy ksenonowe bez doświetlania zakrętów. Nie są to lampy skrętne, aczkolwiek z szerokim promieniem światła i nie mamy dyskomfortu prowadząc tym autem, że nie widzimy pobocza. Wyraźna linia, która idzie od przedniej do tylnej lampy, dość duże lusterka, przeszklone wnętrze. Z tym już widzę, że nie będzie problemu. Tylne szyby przyciemnione, od środka oczywiście tego praktycznie nie zauważymy. Felgi 18-calowe, prześwit to 21,5 cm. Więc w takim razie chociażby po takim śniegu jak dzisiaj nie powinno być problemu z jazdą próbną.
Nowy Mitsubishi Outlander ma stanowić doskonałą równowagę różnych elementów, dlatego został zaprojektowany niemal od podstaw. Jest bardziej przestronny i komfortowy, ale też lżejszy i ma lepszą aerodynamikę. Zmieniona konstrukcja nadwozia jest bezpieczniejsza i zapewnia pasażerom więcej komfortu. Nowe silniki zapewniają większą dynamikę przy jeszcze mniejszym zużyciu paliwa. Prestiżowy i dynamiczny design oraz jakość wykończeń zachwycają już na pierwszy rzut oka. Pojawienie się nowego Outlandera zwiastuje początek nowej ery, w której kierowcy mogą jednocześnie czerpać przyjemność ze wszystkich aspektów samochodu. Podróż w nowym Outlanderze to jazda w przyszłość, bo ten samochód na nowo tworzy historię.
Tył auta również zgrabny, podobnie jak jego przód. Elementy chromu, bardzo ładne lampy, oznaczenie napędu na 4 koła oraz element wygodny, automatycznie podnosząca się klapa. Już widzę subwoofer, czyli w tym aucie może być dobre nagłośnienie. Tak jak wspomniałem, jest to wersja siedmioosobowa, najbogatsza, czyli z tyłu mamy możliwość kolejnych siedzeń, regulacji tych siedzeń. Widzę również pasy, jeżeli chodzi o montowanie fotelika dla dzieci, uchwyty na napoje, czyli Mitsubishi stanęło na wysokości zadania.
Kiedy otwierasz drzwi i siadasz za kierownicą, wita cię wnętrze, które oferuje szereg udogodnień. Wszystkim detalom, od najwyższej jakości materiałów przez lśniące elementy po rozmieszczenie przycisków, poświęcono wiele uwagi. Każdy został zaprojektowany i wykonany z niezwykłą starannością. Desce rozdzielczej nadano kształt, który pozwala kierowcy mieć wszystko, co niezbędne pod ręką. Komfort jazdy podnosi także dwustrefowa klimatyzacja automatyczna. Umożliwia ona ustalenie indywidualnej temperatury dla kierowcy i dla pasażera.
Jasna skórzana tapicerka to prestiż w takim aucie. Co prawda nie jest zbyt wygodnie z tyłu, ale sytuacja od razu się zmienia, jeżeli wsiądziemy na przednie fotele. Nowa deska rozdzielcza, imitacja karbonu, dotykowy monitor, skrzynia automatyczna, do wyboru również skrzynia manualna, bardzo ładna kierownica, łopatki za nią, szyberdach. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj do czynienia z bardzo bogatą wersją. Jeżeli chcemy, z tyłu jest podłokietnik. Wersja siedmioosobowa, możemy w nieskończoność składać i rozkładać fotele, uzyskując coraz większą powierzchnię płaską, jeżeli chcemy sobie przewieźć różnorakie przedmioty, a nawet osoby.
Nowy Outlander zdecydowanie przewyższa także oczekiwania związane z ekonomicznym podejściem do jazdy samochodem. Nowe silniki zapewniają niebywale niskie poziomy spalania oraz emisji dwutlenku węgla, a jednocześnie nie tracą na dynamice. Co więcej, tryb Eco oferuje dodatkowe wsparcie ekonomicznej jazdy, a udoskonalona aerodynamiczna sylwetka oraz superlekka konstrukcja redukują straty energii. Te rozwiązania nie pozbawiają kierowców jazdy pełnej wrażeń i usatysfakcjonują nawet najbardziej wymagających.
Bezpieczeństwo to jeden z kluczowych elementów, który pozwala Ci czerpać prawdziwą przyjemność z niezwykłych osiągów, jakie oferuje nowy Outlander. Liczne systemy bezpieczeństwa zapewniają kierowcy i pasażerom jeszcze lepszą ochronę. W standardzie znalazło się 7 poduszek powietrznych, w tym jedna chroniąca kolana kierowcy. Prowadząc samochód nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć reakcji innych kierowców. Zaawansowane aktywne systemy znacznie podnoszą poziom bezpieczeństwa. W razie gdy pojawi się niebezpieczeństwo, samochód zareaguje szybciej niż ty. Teraz będziesz miał jeszcze większą kontrolę nad otoczeniem. Nowy Outlander samodzielnie wychwytuje najczęstsze niebezpieczne momenty. W Outlanderze zastosowano najnowsze rozwiązanie adaptacyjnego tempomatu. Używając go nie musisz się martwić, gdy samochód przed tobą zahamuje zbyt gwałtownie. System ten samodzielnie utrzymuje bezpieczną, bezkolizyjną odległość od innych pojazdów, nawet w czasie bardzo wolnej jazdy i przy dużym nasileniu ruchu. Kiedy na drodze pojawia się niespodziewana przeszkoda, każda pomoc może okazać się niezwykle przydatna. Takim wsparciem jest właśnie system zapobiegania kolizjom czołowym, wykrywający przeszkody na drodze przed samochodem i automatycznie aktywujący hamulce, aby pomóc Ci w uniknięciu zderzenia.
We wtorek 5 marca 2013 roku otwarto dla prasy 83. Międzynarodowe Targi Motoryzacyjne w Genewie. Pierwszą w tym roku imprezę tego typu w kalendarzu branży motoryzacyjnej na skalę światową. Do Genewy zawitało ponad 10 tysięcy akredytowanych dziennikarzy z całego świata. Pierwsze dwa dni w Genewie były przygotowane dla mediów. Dziennikarze mogli być świadkami 130 premier światowych i europejskich. Dopiero 2 dni potem samochody zostały pokazane publiczności. Główny potentat na amerykańskim rynku motoryzacyjnym Cadillac zaprezentował swój najnowszy model ELR. Twórcy nowego Cadillaca z dumą prezentowali jego elektryczny napęd, a przede wszystkim niesamowite wnętrze wzbogacone ręcznie szytymi skórzanymi dodatkami oraz elementami wykonanymi z włókna węglowego. Nowy Cadillac ELR wjechał na genewskie salony na 20-calowych kołach, świecąc LEDowymi światłami umieszczonymi w każdym rogu auta. Natomiast francuski Peugeot pokazał światu nowego mini crossovera nazwanego 2008. Wzorując się na konkurencyjnym Nissanie Juke czy Mini Countrymanie, Peugeot 2008 jest stworzony dla mieszkańców miasta, którzy czasami lubią także eksplorować tereny pozamiejskie. Nowy Peugeot jest rzekomo wzorowany na Peugeocie 208 Super Mini, ale w rzeczywistości sporo zawdzięcza także sukcesowi większego 3008, zapożyczając od niego chociażby system przyczepności. Nowy 2008 jest o 20 cm dłuższy i o 5 cm szerszy od swojego pierwowzoru Peugeota 208, co stwarza miejsce dla 5 osób oraz daje pojemność bagażową wynoszącą 360 litrów lub 1194 litry ze złożonymi tylnymi siedzeniami. Początkowo samochód będzie dostępny w dwóch wersjach z silnikiem benzynowym i trzech dieslach, wszystkie z systemem start-stop. Wszystkie 2008 wyjdą w wersji z 6 poduszkami powietrznymi, elektronicznym asystentem hamowania, regulacją antypoślizgową, regulacją kontroli trakcji i elektronicznym rozdziałem sił hamowania.
Il y a un an, on présentait, Peugeot présentait 208, qui est aujourd'hui numéro 1 en Europe. Et aujourd'hui, nous accélérons sur le segment des petites voitures en proposant un crossover très moderne, très urbain dans tous les sens du terme, une voiture très compacte de 4,16 m qui s'adresse à des couples avec un ou deux enfants et aussi à À des jeunes conducteurs qui ont une vision moderne de l'automobile, puisque Peugeot renforce sa légitimité dans le segment des crossovers.
Peugeot 2008 w sprzedaży już w te wakacje. Mitsubishi ma długą historię małych pick-upów, ale Japończycy i tak starają się umocnić swoją pozycję w tej części rynku branży samochodowej. Mitsubishi Concept GR HEV to sportowy, utylitarny wóz hybrydowy. Pierwszy ważący tonę pick-up, w którym zastosowano silnik hybrydowy. Koncept GR HEV posiada także napęd na 4 koła oraz system lepszej kontroli kół, zapewniający wysoką stabilność trakcji i pewność na drodze w każdych warunkach. Oprócz tego twórcy nowego Mitsubishi postawili także na ekologiczność swojej nowej produkcji. Emisja dwutlenku węgla w samochodzie wyniesie poniżej 149 gramów na kilometr, czym Mitsubishi bije konkurencję na głowę.